Siemanko YouTube, dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy. No długo nie było, długo nie było, przyznaję się, biję się w pierś. Miało być tam z miesiąc temu, może dwa miesiące temu, no nie udało się, jakoś to odwlekałem, ale jest. Tier lista jednostek trzeciego poziomu, moi drodzy. Oczywiście do Olden Ery, wersję demonstracyjną bierzemy pod uwagę. Na warsztat wjedzie sobie, słuchajcie, Gryf. Na sam początek. Zaczniemy sobie od Gryfa. Miałem przyjemność grać każdą jednostką trzeciego poziomu w demie, w sensie playthrough tylko i wyłącznie jednostką do trzeciego e, poziomu. Zarówno Gryfem, jak i tym jeźdźcem Agaszonów całych, tak, plus tancerki, plus jeszcze tam był piesek. Ale Gryf. Czym jest Gryf? Gryf jest bestią, lata, haha, dobra, ale statystyki, do rzeczy, konkrety, dwadzieścia pięć życia, pięć dziewięć obrażeń, osiem atak, osiem obrona, nie najgorzej. cztery szybkość, tu już średnio, inicjatywa dziewięć, inicjatywy ma chyba Gryf największą, jeżeli mnie pamięć nie myli. Przynajmniej ta ulepszona wersja. Jeżeli chodzi o perki, jakie posiada, atakuje wręcz, lata, ale ma czujność, że kontratakuje dwa razy na rundę, to już jest spoko. No i ma ten śpiew waleczności, że atak tego stworzenia wzrasta o pięć, a inicjatywa o jeden. Czas trwania dwie rundy, nie kończy tury, to jest ważne, jeżeli nie kończy tury, jest git. Jak kończy turę, no to delikatnie ja fanem czegoś takiego po prostu nie jestem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Gryfka, no to Gryfka moglibyśmy sobie dać, proszę ja was, tego zwykłego oczywiście, zacząłbym nim od B. Zaczniemy sobie od po prostu B bezpiecznie, póki tu się pojawią inne różne kreatury, bo na razie jest puściutko, ale zaraz wjedzie sobie ulepszony gryfek, to on będzie troszkę wyżej. Na razie umieścimy go sobie na B. Pierwsze to zawsze jest najłatwiejszy, no nie? Wersja ulepszona, tu już jest nieco lepiej. Jeżeli chodzi o statystyki te podstawowe, dokładnie to jest samo życie, obrażeń, ataku, obrony, ale jest szybszy o dwa i jest też, ma większą inicjatywę, inicjatywę dwanaście. To już jest, robi się konkretniej, prawda? Jeżeli chodzi o perki, czy tam o talenty, jakie posiada, lata, ale kontratakuje bez limitu. I to jest klucz wszystkiego na tym etapie, nie? Kontratak bez limitu jest totalnym dla mnie sztosem. Tak samo mają też i chyba Minotaury, a może się mylę. Więc gościa, który ma takie same statystyki, ale y, ma więcej inicjatywy i kontratakuje dwa razy na rundę, umieścimy też w B, ale w wysokim B, w sensie wyżej niż ta wersja podstawowa, rzecz jasna, nie? Kolejna wersja ulepszona gryfa, tutaj już jest trochę inaczej, bo obrażenia mamy stałe, siedem siedem, dziesięć atak, dziesięć obrona, nieźle. To jest chyba najwięcej, nie wiem czy jest więcej, jest chyba dyszka to jest najwięcej, ile mają te trójki, a to zaraz do tego dojdziemy. Nieco wolniejszy, mniejsza inicjatywa. Perki delikatnie zmienione, bo też ma kontratak dwa razy na rundę, tak jak wersja nieulepszona, ale ma coś takiego jak lojalny obrońca. Kontratakuje za każdym razem, gdy sąsiadujący wróg atakuje przyjazne stworzenie. Teraz Ja grałem, robiąc taką specjalną taktykę pod te gryfy, no to tam link do filmu pewnie wam się gdzieś wyświetli, możecie sobie obejrzeć. Działać działa. Czy było super? No, różnie z tym jest, aczkolwiek ten perk jest bardzo fajny i bardzo sympatyczny. Z racji tego, że tutaj ma lepsze statystyki, w sensie delikatnie mniejsze obrażenia, ale stałe, więcej ataku i więcej obrony, to ja bym tego gryfa strażniczego, słuchajcie, usytuował, umiejscowił na najwyższym B. Na najwyższym B. To nowa strona do tier listy, dlatego tak tutaj jeszcze może troszeczkę jest nieogaru z mojej strony. Dobra, mamy to, mamy to. Czyli gryfy na razie wylądowały wszystkie w tier liście po prostu B. A teraz przejdziemy sobie do Nekropolii. Nekropolia i nasze nieumarłe Brytany. No tutaj jest sytuacja bardzo podobna jak w przypadku zjawy i w przypadku szkieletów. Mianowicie statystykami ta jednostka stoi najsłabiej. Ma najmniej życia, najmniej obrażeń, najmniejszy atak i najmniej obrona. W sensie obrażeń jestem pewien, być może i grid z Kniei ma mniej, ale do niego też dojdziemy. czternaście życia, trzy, pięć obrażeń, cztery atak, sześć obrona, pięć szybkość, pięć inicjatywa. Walczy wręcz i w sumie obrona wręcz jeden. Otrzymuje trzydzieści procent mniej obrażeń od ataków wręcz. Teraz nie wiem do końca, znaczy nie wiem, zastanawiałem się, gdzie tego gościa, tego gagatka umieścić i jedyne, co mi przyszło do głowy, z racji tego, że coś musi być w najniższym tierze na samym początku, to pana nieumarłego Brytana zwykłego umieścimy po prostu w D. Tak jak to miało miejsce w przypadku y, szkieletów i w przypadku zjawy, one też u mnie otrzymały tier D. To znaczy one same jako jednostki w sobie, biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie statystyki, no to są słabe. Ale jeżeli bierzemy pod uwagę to ich przyrosty, ale nie w tej tier liście oczywiście, no to przyrostami one to po prostu nadrabiają. Lecimy dalej. Pierwsza wersja ulepszona, czyli Bargesty. Nie wiem, czy taka będzie polska wersja językowa, taka polska nazwa, czy nie, ale statystyki. Mamy już atak zwiększony o cztery. To już coś niecoś jest konkret. Mamy inicjatywę też większą i ruch, bo sześć i osiem. No i dochodzi nam oprócz tej obrony wręcz, dochodzi nam jeszcze łamacz kości, obniża obronę celu jeden z każdym atakiem i zyskuje taką samą wartość ataku. Efekt się utrzymuje do końca walki i nie można go rozproszyć. Za, z każdym atakiem, czyli się po prostu to stakuje. Łamacz kości. Kolejna specjalna tutaj umiejętność, stworzenie zyskuje jednostki tymczasowe w liczbie dwadzieścia procent. I teraz to jest bez sensu, bo tracimy ruch, bo tracimy turę. Gdyby tu było napisane, że nie kończy to tury ta umiejętność, która de facto jest trochę droga, jeżeli chodzi o punkty skupienia, no to sprawa wyglądałaby nieco inaczej. Ale z racji tego, że w aktualnej wersji dema nie mamy i nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało w wersji Early Accessowej, pana Barkhesta umieścimy sobie Umieścimy sobie w randze B. Umieścimy sobie w randze B, ale damy go przed gryfem zwykłym, nieulepszonym, rzecz jasna oczywiście. Do tego gryfka możemy sobie dać do C. Będzie bardziej przejrzyście i coś już będziemy w C mieć. Yy, ale, ale, ale za gryfami ulepszonymi. Rzecz jasna, naturalnie, prawda? Dobrze, lecimy dalej. Wersja kolejna, opancerzony ogar. Opancerzony ogar, który to ma statystyki osiemnaście, trzy, pięć ataku, czyli tak więcej mamy życia, więcej mamy obrony, to jest ta tankowata wersja bardziej, pięć y, szybkości, pięć inicjatywy, wolniejszy, mniejsza inicjatywa. Jeżeli chodzi o zdolności, no to tu się sprawa troszeczkę zmieni, ma też obronę wręcz. Strażnika nieumarłych, za każdym razem, gdy przyjazne stworzenie zginie, stworzenie zyskuje plus trzy do obrony aż do końca walki. No, dobrze, że coś takiego jest, ale to nie jest jakby game changerem zupełnie. No i ma coś takiego jak rany szarpane. Zadaje rany celowi. Zraniony cel otrzymuje dwa razy liczba jednostek punktów zwykłych obrażeń na początku swojej tury. Efekt ten się kumuluje. Czas trwania dwie rundy, czyli nakłada po prostu dotę. I to jest mój wybór praktycznie za każdym razem, jak gram nekropolią, bo ja bardzo lubię doty, jak są nakładane przez jednostki. Do tego jest tankowaty, osiem obrony, jeszcze dodatkowo ten perk trzydzieści procent mniej, obra- mniej obrażeń ze wszystkich źródeł. Naprawdę fajną robi robotkę. Więc pana tutaj tego ptysia umieścimy sobie, słuchajcie, wyżej, wyżej od tego gagatka. I się tu zastanawiam, czy dać go wyżej jeszcze od gryfów, czy nie. No jeżeli chodzi o same statystyki, to nie mogę go dać wyżej, ale mogę go dać wyżej od Barghesta. I to właśnie z, z racji tego, że jest ta dota. Wolę mieć dotę, niż obniżać obronę przeciwnika o jeden punkt. Bo jeden punkt obrony obniżony w mele zasięgu to jest praktycznie, powiedzmy sobie szczerze, powiedzmy sobie szczerze, nic. Tak jeszcze się upewnię, tak obniża o jeden za każdym razem, gdy atakuje cel. Dobra, ogary mamy załatwione, nekropolię mamy załatwioną. Lecimy dalej, lecimy sobie do... Kogo mamy tam w następnej kolejności? Lecimy sobie do lochu. No i tutaj sprawy nabierają rumieńców, drodzy Państwo. Onyksowa tancerka, moja ulubienica, jeżeli chodzi o jednostki trzeciego poziomu. Nie dość, że jest jednostką strzelającą, to jeszcze statystyki zaraz przele-, prze-, przelecimy, ale ma tysiąc cięć. Każdy atak zmniejsza obronę celu o jeden do końca walki. Porównajcie sobie to do tego, do Barghesta, to było z każdym atakiem w mele. Tutaj mamy zasięgowy. Mało tego, styl walki rykoszetujące glewie pozwala nam obrać za cel y, dwóch przeciwników. Zmniejszone obrażenia są o pięćdziesiąt procent, ale nie zużywa to ładunku skupienia, bo to jest jakby styl walki, w sensie y, specjalna zdolność lochu. I jeszcze obniża tym dwóm celom obronę o jeden. Ta umiejętność, yy, znaczy nie wiem, czy ta, czy ogólnie zmniejszenie zostało znerfione, bo wcześniej na samym początku dema mogliśmy obniżać nawet poniżej zera. Teraz niestety lub stety zatrzymuje się to Na, na zerze. szesnaście życia, niedużo, ale jest strzelaczem, więc więcej nie trzeba. pięć, siedem obrażeń, osiem atak, siedem obrona. To tyle co ulepszon-, więcej niż ulepszona wersja nieumarłego pieska, tak by the way. pięć inicjatywy, szybkości nie musi mieć, bo ona sobie stoi w miejscu i napierdziela z dystansu. Ale onyksowa tancerka, bez dwóch zdań, z racji tego, że jest strzelaczem, który zmniejsza jeszcze armor, można obierzać za dwa cele, jest totalnym kotem, turbokotem. Onyksowa tancerka leci do eski. Onyksowa tancerka leci do eski. Czy się na esce utrzyma ta nieulepszona wersja? Najprawdopodobniej sobie ją obniżymy na wysokie A, ale do tego jeszcze dojdziemy, bo wjeżdża jej ulepszona wersja. Może być jeszcze lepiej? A no może. Jaspinowa tancerka. szesnaście życia, obrażenia te same, statystyki dokładnie te same, oprócz szybkości. Czemu szybkość jest zwiększona? Popatrzcie na perki. Też ma tysiąc cięć, zmniejsza obronę celu jeden do końca walki, ale ma smocze ostrze. Podwaja obrażenia od ataków wręcz. Mało tego, bo kolejny perk niżej. Przeciwnicy nie dokonują kontrataku. Przeciwnicy nie dokonują kontrataku. Jeżeli coś do was podleci, żeby zablokować lub nawet zaatakować jaspinową tancerkę, nie ma problemu, ona odda, nie ma problemu, nie musicie nią uciekać, nawet lepiej, nie chcecie nią uciekać, bo zadajecie podwójne obrażenia wręcz i jeszcze nie dostajecie kontry na pysk. To nawet byście chcieli, żeby którymś, jakąś jednostką podleciał, żeby was przyblokować, bo wtedy ona jest po prostu, po prostu jest silniejsza. Kurde, wspaniała. Moja, to jest moja ulubiona wersja, by the way. No i pani Jaspinowa tancereczka leci sobie do eski, ale do eseczki tej, no przerzuć się tutaj, proszę. Uff, udało się. Udało się, jest na eseczce. No i wersja ostatnia, ta druga ulepszona w sensie, złota tancerka. Złota tancerka ma atak dystansowy, wiadomo. Każdy atak zmniejsza obronę celu o dwa tym razem. I teraz będąc całkowicie szczerym z wami, zmniejszenie obrony o dwa, a o jeden to jest, znaczy no jest lepsze, wiadomo, ale to nie jest taki game changer jak na przykład podwójne obrażenia yy, wręcz. Z całym szacunkiem. Tak, poza tym to nic ona więcej tutaj nie posiada, ma większą inicjatywę, bo osiem, ale to nadal nie sprawi, że y, złota tancerka da wam za każdym razem pierwszy raz y, ruch, prawda? To złotą tancerkę, z racji tego, że potrafi zmniejszać ten armor, no tą inicjatywę powiedzmy, że też. Yy, I jeszcze dodatkowo, czekajcie, ja się pomyliłem? Pomyliłem się. To jest jaspinowa tancerka. Pyk. A złota tancerka jest tutaj pyk. Złotą tancerkę damy sobie na wysokie A, a onyksową tancerkę też sobie damy na słabsze A.
Bo one robią dokładnie to samo, tylko jedna zmniejsza o dwa, druga zmniejsza o jeden. I tak w tym, w tej, dzięki temu będziemy mieli jaspinową tancereczkę na S C i na jednej po prostu S C zostanie jedna kreatura. Teraz przechodzimy do schizmu. Schizma, schizma. Im więcej tym zamkiem gram, tym bardziej go po prostu lubię. Ma fenomenalny design, świetny biom też wizualnie i ogólnie ma bardzo fajnie wyglądające i pros-, prosperujące przyszłościowo jednostki. Jeździec Agaszotów, ostatnio na kanale pojawił się odcinek, gdzie gram tylko nimi. Zachęcam do obejrzenia, oczywiście, ale jedziemy ze statystykami. dwadzieścia pięć życia, sześć siedem obrażeń, osiem osiem, czyli tyle co ulepszone gryfy, cztery szybkości, sześć y, inicjatywy i teraz perki. Perki. Przedarcie usuwa wszystkie kary za teren, gdy stworzenie jest w armii bohatera. Jedyne chyba w grze, jeżeli mnie pamięć nie myli, w ogóle, y, że jednostka coś takiego posiada, takiego perka. Sztos. Po prostu, po prostu sztos, to jest jako dodatkowy bonus oczywiście. Dalej, przeszywające zimno. Przy trafieniu wroga atakiem lub kontratakiem nakłada negatywny efekt, który zwiększa otrzymywane przez niego obrażenia od magii o sto procent. Jeżeli to sobie skombicie z magią, nie wiem, czy ja tutaj na tym bohaterze to magię mam, mam z zaawansowanym talentem magicznym, który też wam zwiększa dodatkowo dwadzieścia procent do zadawanych obrażeń od magii i jeszcze potem możecie sobie to innymi perkami, innymi perkami możecie sobie to zwiększać. Chłopie, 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 chłopie. Dużo życia, spoko statystyki, więc pan jeździec szonów, jak ja to mówię, wyląduje nam. No na eskę go dać nie mogę. Na eskę go dać nie mogę, ale mogę go dać. Mogę go dać na A. I nawet mógłbym być skłonny go przesunąć wyżej niż onyksową tancerkę zwykłą, ale tego nie zrobię, bo onyksowa tancerka po prostu strzela. Po prostu jest strzelaczem, silnym strzelaczem, więc zostanie sobie na wysokim A. Ale to nie koniec, bo mamy oczywiście wersje ulepszone, gdzie tutaj też jest ciekawie. Zaklinacz Agaszonów. Tyle samo życia, obrażenia takie same, ale ataku dziesięć, obrony dziesięć, szybkość sześć, inicjatywa dziewięć. Szybszy, w sensie dalej się porusza i pierwszy zaczyna. Jeżeli chodzi o umiejętności, przedarcie dokładnie to samo, przeszywające zimno dokładnie też to samo, ale dostaje mroźny oddech. A nie, to też był mroźny oddech, dobra. Ale klasyfikacji nie zmienia. Mroźny oddech wykonuje dodatkowy atak, zadając sto procent bazowego ataku jako czyste obrażenia. Czajcie, i nie kończy tury. Nie kończy tury. Tak, to kosztuje dwa punkty skupienia, tak, to ma cooldown, ale dostajecie dwa ataki i tak może wam jednostka oddać z kontrataku, jeżeli ją z, te, z tego uderzycie, ale come on, to są dwa ataki. Dwa ataki jednostki, z czego ten pierwszy, w sensie mroźny oddech, ma zwiększone obrażenia o sto procent.
Jest turbo kocurem ta jednostka, naprawdę. Im dłużej gram, tym po prostu bardziej się do tych wszystkich rzeczy też, do tych jednostek tego typu przekonuję. Dlatego tego gościa umieścimy sobie, kurde, umieściłbym go w esce. Umieściłbym go w esce, nie? Pomimo tego, że nie jest strzelający, ale jest szybki. I nawet jakby miał przyjąć raz na papę y, obrażenia, to i tak by sobie, i tak by sobie świetnie poradził, nie? I tak by sobie elegancko poradził. Ja go zostawiam na S C. Na słabszej S C niż jaśpinową, jas, jasminową, jaspinową tancerkę, ale na S C, bo pomimo tego, że to są zasięg... Świetna to jest jednostka. To jest, jak to dojedzie, to jest <laughs> dosłownie to jest dojazd, nie? Kolejna wersja Mata Agashotów, Matka Szonów, innymi słowy, więcej życia, bo trzydzieści sześć, siedem obrażeń, obrażenia wszystkie mają tyle samo, atak, obrona tyle co wersja nieulepszona, sześć szybkość, siedem inicjatywa, wolniejsza, w sensie później zaczyna troszeczkę, ma więcej życia ciutkę, ale ma dodatkowe perki. Pierwszy perk, pomoc Agashota, zadaje dziesięć, yy, pierwszy nowy perk, dziesięć punktów czystych obrażeń wraz z atakami oraz kontratakami. Mocne, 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 mocne. I zamiast tego mroźnego oddechu dostaje coś takiego jak mroźne kolce. Mroźne kolce zadają cztery razy liczba jednostek w staku czystych obrażeń celowi oraz wszystkim sąsiadującym stworzeniom. Czyli potencjalnie możecie zaatakować osiem jednostek przeciwnika, jeżeli będą w jednej kupie, tak? To jest takie A O E. I też nie kończy tury, czyli też ta jednostka jest turbo kotem i szczerze, całkiem szczerze, jeszcze zasięg ma, bo tam to musicie walić z mele, ale tym stożkiem całym, tym A O E możecie walić na odległość, oczywiście nie na całą mapę, e, tylko z pewnej odległości, ale to nadal nie dojedziecie w pierwszej turze, w drugiej turze już możecie to kasnąć i potem jeszcze wykonać atak. Bardzo fajne, naprawdę i bardzo, bardzo silne. Ja tą matkę Agashotów, wielkich szonów, umieszczę tutaj jako S K za jaspinową tancerką, ale wyżej niż zaklinacz y, Agashonów. Z tego, że ma te dziesięć dodatkowych obrażeń za każdy atak, z tego, że ma jeszcze też A O E. Schizm mamy załatwiony, teraz musimy przejść do zamków, których w wersji demo nie ma. Knieja, drodzy Państwo, tutaj będziemy się posiłkowali Wikipedią Olden Ery. Mamy naszego Iliada w wersji podstawowej. czterdzieści pięć życia, dużo, najwięcej ze wszystkich jednostek trzeciego poziomu, no ale tak miało być, to jest turbo, yy, chciałem powiedzieć kot, ale turbo tank, kotem pewnie też jest. cztery ataku, dziesięć obrony, cztery osiem obrażeń, prędkości dwa, inicjatywy dwa, to się praktycznie nie porusza ta jednostka.
prawda, wali wręcz. Jeżeli chodzi o zdolności, umiejętności, yy, atakuje wręcz, ma A O E atak, area strike, deals damage to the target all hex around, to wiadomo, zaatakuje wszystkie jednostki, które znajdują się wokół jego celu. Przebudzenie ziemi, nie, to jest Embodiment, jakkolwiek się to czyta, ta kreatura zostawia po śmierci ciało, które jest odporne na dwa zaklęcia Cave In i Stone Fangsy. Zabijecie, czy tam stracicie, to po prostu jest sobie klocek, który trzeba z łapy rozwalić. Nic jakby specjalnego, ale czasami może się przydać. Zdolność Przebudzenie Ziemi jeden zwiększa szybkość inicjatywy o jeden, życie o dziesięć, no to już będzie wtedy pięćdziesiąt pięć H P i dostaje nielimitowaną liczbę kontrataków do końca bitwy. Raz na bitwę. Można tego użyć. Nie kończy tury. Bardzo fajne, kosztuje trzy, czyli trochę drogie, ale to sprawia, że pan Iriad, drodzy Państwo, mister Iriadi, zwykła wersja nie ulepszona, ląduje, kurde, myślę, że na spokojnie na najsłabszym A. Nawet może, nawet, nawet, nawet może go damy sobie wyżej niż jeźdźcy Szonów, jeżeli chodzi o A. Jest najsilniejszą jednostką trzeciego poziomu, w sensie najtwa-, najtrwalszą jednostką trzeciego poziomu. No, nie miałem okazji tym grać oczywiście, bo to jest w wersji demo, nie mamy kniej i nie mamy roju, ale naprawdę wow. Naprawdę ciężko jest to, ciężko jest to ubić. Dobra, wersja ulepszona Fungal Iliad. Fungal Iliad, cztery ataku, dziesięć obrony, czterdzieści pięć życia, cztery osiem obrażeń, prędkość trzy, inicjatywa dwa, czyli ten, ten już chłop potrafi troszeczkę bieg-, biegać. Ten już może biegać normalnie, tak to chciałem powiedzieć. Też obrażenia y, obszarowe, też zostawia sobie ciało jak zginie, dodatkowo ma living cover. Y, przylegające stworzenia zawsze dostają minimalne obrażenia, czyli jak się ustawicie w kupę nawet przy tym gościu, jesteście Gucci. Serce z kamienia zostawia y, kamień i to jest wtedy taking three times. Czekajcie, this this on nobody up. A, dobra. Okay. Angielski, angielski się kłada. Znaczy jakbym przeczytał, bym wiedział. Nie zostawia zwłok, nie ma ciała po prostu po tej jednostce. To jest scalony z ziemią, chyba coś takiego. Natomiast ta wersja, już mi się myli, Stoneheart zostawia przeszkodę i trzeba zadać trzy obrażenia, w sensie zaatakować trzy razy, żeby to rozwalić. Dodatkowo Przebudzenie Ziemi dwa zwiększa prędkość inicjatywy o jeden, życie o dziesięć i dostaje nielimitowane kontrataki do końca bitwy i dostaje jakieś dodatkowe umiejętności. Tą dodatkową umiejętnością jest dokładnie ta umiejętność, którą widzicie tutaj, Unrelenting Stone. Zamienia atak tej kreatury w dodatkową obronę do końca rundy.
No i może być tylko użyty, jak się przebudziło ziemię. Bardzo fajna i bardzo ciekawa mechanika. Mówię, nie, było w stanie, nie byłem w stanie tego przetestować. W sensie na arenie można go rolnąć, ale go chyba na arenie nawet nie brałem. No Turbo Klocuch jest na arenę. Czy bym go brał? Nie wiem, no ale to nie jest film i tier lista potworów, potworów, jednostek arenowych. Natomiast gdzie bym go chciał mieścił? Na pewno nie B, na pewno nie C, na pewno nie D. Na pewno wyżej niż wersja podstawowa i na pewno wyżej niż jeździec Zagaszonów. Zastanawiam się, czy nie dać go nawet wyżej przez jego utility zdolności niż, nie no, na pewno niż ulepszoną tancerkę, tak, ale czy niż złotą tancerkę? Zasięgowa jednostka. Zmniejsza obrażenia. Możesz zaatakować dwa cele, zmniejsza obronę o dwa. Więc zostawimy go sobie na prawie najwyższym A. Tym pięknym aspektem przechodzimy sobie do kolejnego upgrade'u, czyli do krystalicznego Iriada. On też jest dosyć ciekawy. czterdzieści pięć życia, cztery ataku, osiem obrony, pięć siedem obrażeń więcej. Ten już potrafi troszkę pizgnąć. Szybszy. Inicjatywa taka sama. Dodatkowo atakuje obszarowo, wiadomo, nie zostawia zwłok, wiadomo, ma coś takiego jak Crystal Thornsy. I kiedykolwiek wroga jednostka zaatakuje w mele tą jednostkę, jedna jednostka z tego staku umiera. Ale działa tylko na jednostki do trzeciego poziomu. Czyli gdybyście zaatakowali sobie czarnym smokiem na przykład, który jest jednostką siódmego poziomu, w tego gościa, nie stracilibyście smoka. Gdybyście zaatakowali sobie na przykład hydrą takiego jegomościa, no to już tą hydrę byście na pewno jedną stracili. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No jedna jednostka szóstego poziomu zawsze, za każdym jednym razem. W sensie na początku gry to jest bardzo dużo, później już tak nie robi, no bo i tak trzeba jakoś to się przez to przebić i trzeba to atakować, nie? Tym bardziej jak gramy przeciwko A I, czy w przyszłości przeciwko przeciwnemu graczowi. Ale bardzo fajna umiejka. Przebudzenie Ziemi dwa to jest większe, dokładnie to samo robi, tylko że dostaje tutaj nową umiejętność po przebudzeniu. Earth Shatter. Wszyscy wrogowie w odległości dwóch heksów mogą atakować tylko tą kreaturę do końca rundy. Czyli innymi słowy rzuca takiego tonta. A czy on działa dokładnie tak samo jak zaklęcie? Najprawdopodobniej tak. Czyli chyba że tracimy nad jednostkami kontrolę. Musiałbym to sprawdzić, nie sprawdzałem. Ale pan Iliad ulepszony, ta inna wersja, ląduje też tutaj w naszym A, ale nawet w najwyższym A. Jest mniej tankowaty od tego pana, ale potrafi bardziej przywalić w facjat. Teraz ostatni zamek, jaki nam został, to, moi drodzy, Rój. No i mamy, moi drodzy, Rój, naszego horneta, naszego bzyczka, odpowiednik ważki z Heroesa trzy. W sensie podobieństwo jest takie, że ten jest owadem, tamten jest owadem, oba latają i na tym się kończy. Życia dwadzieścia, ataku siedem, defensywy dziesięć, czterdzieści obrażeń, speed sześć, inicjatywy dziesięć, mm, Hive spawn, nic tutaj więcej nie ma, po prostu atakuje sobie w zwarciu. Gdyby tutaj tego speeda było troszeczkę więcej, pewnie byłby to lepsza, tak nieulepszona wersja tegoż motylka. Nie robi jakiegoś większego tutaj nie wiadomo czego. Ja bym je umieścił po prostu najnormalniej w świecie za, yy, za gryfami. Jeszcze tylko sobie porównam te delikatnie statystyki, to dwadzieścia pięć. Tak jest, tak jest, tak jest, tak jest. No ma więcej niby obrony od tego gryfa, ale jest wolniejszy, w sensie inicjatywa mniejsza, więc ta wersja podstawowa ląduje sobie w B, ale przed tymi, przed tymi pieskami je umieszczę. Ale z racji tego, że są bardzo... Chociaż nie, wiecie gdzie bym go dał? Ja bym go dał. Tutaj go damy. Damy go po, pomiędzy, pomiędzy wersjami ulepszonymi psiaków. Ma więcej obrażeń od tego, ale ten ma dotę i jednak wolę sobie dotę, plus jeszcze ten ma zmniejszone obrażenia o trzydzieści procent, ten niby też, ale zostawiamy go sobie w B y, wyżej od y, Berghaścików, czy jak one się to nazywa, Berghaściki na pewno. Przechodzimy sobie do Chantera, nie wiem jaka jest polska nazwa, ulepszona wersja. A, proszę ja was, dwadzieścia pięć życia, siedem ataku, dziesięć obrony, cztery siedem obrażeń, speed dziesięć, inicjatywa cztery, speed dziesięć. dziesięć speed. Najszybsza to jest chyba, znaczy na pewno to jest najszybsza jednostka trzeciego poziomu. To sobie trzeba tutaj wbrew wszystkiemu powiedzieć. Tu się robi ciekawiej, bo dochodzą nowe zdolności. Hive Mind Nest Protector. Na początku bitwy za każdą inną jednostkę z roju, tak, w naszej armii, ta kreatura dostaje zwiększoną defensywę o jeden, a obrażenia, które dostaje z laki-, z, ze szczęśliwego trafu, zmniejszone są o pięć procent. Dodatkowo Whispers of Doubt, każdy atak powoduje, że cel zawsze zadaje minimalne obrażenia. Fajne. To już jest fajne i z racji tego, że ten ptyś jest turbo szybki, to ja tego, to był ten, nie? Tego gościa umieścimy sobie dalej niż gryfy, ale w B. Chociaż w B? Nie, walnijmy go sobie do A, na ostatnią pozycję, nie. Jeszcze inaczej, umieścimy go sobie dalej niż agaszoty. Tak, dalej niż jeźdźcy, jeź, jeźdźcy szonów. Dalej, wyżej niż jeźdźcy szonów, w sensie przez to, że jest szybki i potrafi naprawdę pizgnąć. Jak ja na to się biję i mam jakieś jednostki strzelające, zawsze praktycznie strzelające wlatuje i zawsze mi robi yy, w szeregach młyn. I ostatnia wersja, jaka nam została, czyli Stinger. mister Stinger, dwadzieścia życia, siedem ataku, dziesięć obrony, cztery siedem obrażeń, osiem speeda, inicjatywa jedenaście. Szybki, ale nie szybszy od chyba Gryfa tam było, tak? Czy Agaszotów? Gryfa.
osiem speeda, czyli wolniejszy. No i ten jest odpowiednikiem tamtego, tylko ten jest do ataku, że zwiększony ma obrażenia o jeden i z, zwiększony ma też critical ze szczęśliwego trafu. Dodatkowo ma Piercing Stinga, zabija plus jedną jednostkę przeciwnika z każdym atakiem, działa do jednostek szóstego poziomu. Dobre, fajne, lubię to, daje kciuka do szóstego poziomu. Chciałoby się, żeby jeszcze tą siódemkę myknęła, ale do siódemka jest zarezerwowana do, moi drodzy, do Dread Knighta. I teraz tego Hornecika, nie, Stingera, przepraszam, Stingerka, umieścimy sobie, no to nie będzie łatwe, to nie będzie łatwe, ale umieścimy, umieścimy go sobie, umieścimy go sobie po prostu tutaj. Umieścimy sobie to troszeczkę niżej przez to, że jest wolniejszy od tego brzmika całego, bo to jest po polsku, po polsku brzmika, po angielsku, po polsku to drugie to jest żądlica, śmieszne nazwy. Tak bym tą playlistę zostawił, moi drodzy. Moja osobista tier lista jednostek trzeciego poziomu, czyli na eseczce mam jaspinową tancerkę, matkę Agaszonów i do tego zaklinacza Szonów, potem mamy eseczka, złota tancereczka, Iliad krystaliczny, Iliad ten kamienny, on był chyba żywiołowy, potem onyksowa tancerka zwykła, bo strzela Irid nieulepszony, brzmiki, żądlice, może tutaj można by tego Irida dać gdzieś z tyłu, ale mamy tutaj też jeźdźca Agaszonów. W B mamy gryfy, potem mamy ogara, nieulepszonego szerszenia, ulepszonego ogara jeszcze jednego, gryf jest na C, tutaj zwykły nieulepszony, ptysior, a nasz nieumarły Brytan jest tutaj na najniższej randze D. Tyle ode mnie. Dzięki za oglądanie. Jeżeli się podobało, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli interesuje Was Olden Era, no to subskrypcja też jest wskazana, bo tutaj będzie bardzo dużo kontentu z Olden Ery. Już tak jest, ale będzie jeszcze więcej, jak wyjdzie tylko wersja w Early Accessie. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, na razie, cześć. Pa.